Cześć, witajcie, witam was w kolejnej wideo recenzji. Dzisiaj recenzuję Transformers Prime Beast Hunters Deluxe Ripclaw. Jest to jedna z 8 figurek serii Transformers Prime Beast Hunters, które posiadam i kolejna, którą wam pokazuję. Tak wygląda Ripclaw w trybie bestii. Jak widzicie, zamienia się ona w smoka. I moim zdaniem jest to jeden z najlepszych trybów bestii w tej serii. W mojej opinii ten tryb wygląda naprawdę ładnie. Przyjrzyjmy się temu trybowi z bliska. Tak wygląda głowa. Głowa w mojej opinii jest bardzo ładnie zrobiona. Niestety górna część tej głowy jest zrobiona z gumowego plastiku i strasznie się wygina, co bardzo przeszkadza, zwłaszcza w pozowaniu tej figurki. No ale to jest właściwie jedyny problem, jaki posiadam z tą figurką w tym trybie i ogólnie z całą tą figurką. Tak wyglądają przednie nogi. Tak wyglądają tylne. Tak prezentuje się figurka z tyłu. Tak wygląda od góry. A tak z boku. Co jest ciekawe i to zauważyłem dopiero po kupnie tej figurki, to, że na przykład tutaj na szyi, tutaj z boku, czy też tu na skrzydłach i na ogonie są tutaj jakby takie ślady zabrudzeń. Co akurat myślałem, że jest tylko w wypadku mojego egzemplarza, jednakże na pudełku to figurka miała te same ślady namalowane. To jest dosyć ciekawe i jest to coś, co widziałem tylko i wyłącznie w figurkach serii Transformers Siege. Przechodząc do pozowalności tego trybu, głowa jest na stawie kulkowym, może robić pełen obrót, może spoglądać tyle na dół, maksymalnie może spoglądać tyle w górę, niestety bardziej nie może z racji na to, jak ten staw kulkowy jest skonstruowany, ale jest taki wychył na boki. Figurka może otwierać maksymalnie paszczę tyle. Jeśli chodzi o skrzydło, no to mogą się one odginać tyle w dół, tyle w górę. Jeśli chodzi o przednie nogi, no to są one na stawach kulkowych. Mogą one się obracać tyle do przodu, tyle do tyłu. Mogą się one odchylać tyle na bok i na tym stawie tyle do przodu. Mamy zgięcie w kolanie, które o dziwo w przypadku tej nogi się zgina 90 stopni, a w przypadku tej niepełne 90 stopni. I mam też obrót tuż nad kolanem, pełne 360 stopni i małe zgięcie w stopie. Mamy jeszcze obrót w pasie, który jest ograniczony przez te skrzydła. I na moim egzemplarzu jest bardzo sztywny. Jeśli chodzi o tylne nogi, to są na stawach kulkowych. Mogą one iść aż tyle do przodu, aż tyle do tyłu. Niestety z racji na to figurka może zrobić maksymalnie taki rozkrok. Mamy tutaj też staw obrotowy, który musi obracać tyle do środka i tyle na zewnątrz. Mamy tutaj zgięcie w kolanie, które się zgina powyżej 90 stopni. Mamy odrobinę zgięcia do przodu. Tutaj mamy zgięcie tyle do przodu i tyle do tyłu. I stopy, które są na stawach łukowych, mogą się odginać tyle do środka, tyle na zewnątrz, tyle do przodu, tyle do tyłu. Mogą oczywiście robić też pełen obrót. Jeśli natomiast chodzi o ogon, no to na tym stawie może się on odginać tyle do przodu i tyle do tyłu. Tutaj może się obracać tyle, na tym stawie tyle, a na tym tyle, a na tym tyle. I tutaj ta część może się obracać tyle na boki. Te tutaj stawy są one zrobione z gumowego plastiku, jednakże nie przeszkadza to aż tak bardzo jak w przypadku głowy. Więc jeśli chodzi o jej pozowalność w tym trybie, no to byłoby na tyle. Jeśli chodzi o akcesoria figurki w tym trybie, no to jedynym akcesorium jest właściwie ten czubek tego ogona, który w trybie robota robi za broń. I ta broń jest też gimmickiem figurki w tym trybie, a konkretnie, jeśli rozłożymy te trzy szpony w takim ustawieniu i naciśniemy na jeden z tych trzech guzików, bądź też na to, to te szpony się zamykają.
To jest naprawdę fajne, mi się to naprawdę podoba. Jest to coś innego niż to, co było w przypadku na przykład Laserbacka czy Predakinga, gdzie to były właśnie strzelające pociski. Także to jest o wiele bardziej ciekawe. Więc jeśli chodzi o jej tryb bestii, to byłoby na tyle, więc możemy sobie przejść do porównań i do transformacji. Teraz porównania. Tutaj jest Beast Hunters Legion Twin Strike, a tutaj jest Titans Return Deluxe Wolfwire. Przejdźmy teraz do transformacji. Transformacja tej figurki do trybu robota jest bardzo prosta. Zaczynam od tego, żeby tą broń wyczepić i odłożyć ją na bok. I teraz, jeśli chodzi o przednie nogi, no to te stopy odginamy do góry i tą część przesuwamy tak. Prostujemy dłonie robota, obracamy łokcie w ten sposób. Jeśli chodzi natomiast o tylne nogi, no to prostujemy je mniej więcej tak. Tą część wyczepiamy i odginamy do góry i następnie do dołu i wczepiamy ją tutaj. To samo robimy z tą nogą. I nogi są jak na razie gotowe. I teraz całą tą część rozszczepiamy i oba elementy przesuwamy na boki. Cały tors odginamy do przodu, przesuwamy nogi w dół i ogon przesuwamy również w dół. Ustawiamy te skrzydła mniej więcej jakoś tak. I teraz rozszczepiamy tą część, przesuwamy na boki. O tak. Ręce podnosimy do góry i obracamy w dół. A te naramienniki ustawiamy jak chcemy. I teraz całą tą głowę smoka przesuwamy do tyłu na tym stawie, na tym stawie do góry i na stawie kulkowym również do góry. I Ripclaw w trybie robota jest gotowa. I mi się w tym trybie ona bardzo podoba. Jak dla mnie jest z tych trzech większych Predaconów, które posiadam, czyli Lazerback, Predaking i Ripclaw, ona mi się podoba najbardziej. Przyjrzyjmy się jej z bliska. Tak wygląda głowa. Głowa jest fajna i nietypowa, jak dla mnie. Tak wygląda tors. W tym miejscu mamy umieszczone logo Predaconów.
Tak wyglądają ręce. Tak prezentują się nogi. Tak wygląda figurka z boku. Tak z tyłu. Przejdźmy teraz do pozowalności tej figurki, którą zaczniemy od głowy. Głowa jest na stawie kulkowym, może patrzeć maksymalnie tyle do góry, nie może patrzeć do dołu i może tylko tyle na boki. Jeśli chodzi o ręce, no to mogą się one obracać tyle do przodu na stawie kulkowym, tyle do tyłu. Mogą się odchylać tyle na bok, tyle do środka, tyle na zewnątrz. Jest jeszcze taki staw do dołu z racji transformacji. Mamy zgięcie w łokciu. W przypadku tej ręki 90 stopni, a w przypadku tej poniżej 90 stopni. Mamy też obrót tuż pod łokciem, pełne 360 stopni. Nie ma nic w dłoniach, poza takim zgięciem z transformacji. Mamy obrót w pasie pełne 360 stopni, który na moim egzemplarzu, jak mówiłem w przypadku trybu bestii, jest bardzo sztywny. Jeśli chodzi o nogi, to są one na stawach kulkowych, mogą one iść tyle do przodu, tyle do tyłu. Niestety przez te dwa elementy figurka nie zrobi szpagatu. Mam tutaj też staw obrotowy, który może się obracać tyle do środka, tyle na zewnątrz, który jest sztywny na moim egzemplarzu. Mamy zgięcie w kolanie 90 stopni i staw ten może się też odginać powyżej 90 stopni do przodu. Mamy też stawy kulkowe w stopach, które pozwalają na takie zgięcie do środka, takie na zewnątrz, takie do tyłu, takie do przodu i pozwalają też na pełen obrót. Więc jeśli chodzi o jej pozowalność w tym trybie, no to byłoby na tyle. Przejdźmy teraz do akcesoriów tej figurki. W tym trybie figurka posiada tylko tą broń, którą można jej dać do broni. I trzyma ją bardzo dobrze. Można ją też tutaj z tyłu na ogonie podczepić. Także wygląda to dziwnie.
Więc ja proponuję trzymać tą broń w jej dłoni. I gimmick tej figurki wciąż działa. W trybie robota Ripclaw ma ze 13 cm, jeśli mierzymy do samego czubka głowy, jednakże do samego czubka tych skrzydeł, no to figurka ma jakieś 14 cm i 7 mm wysokości. Więc do czubka głowy figurka jest nieco niższa nawet od niektórych współczesnych deluxów, jednakże do czubka tych skrzydeł jest ona nieco wyższa. Więc jeśli chodzi o tryb robota, to byłoby na tyle, więc możemy sobie przejść do porównań i do podsumowania. Teraz porównania. Tutaj jest Titans Return Deluxe Wolfwire, a tutaj jest Beast Hunters Legion Twin Strike. Podsumowując, Beast Hunters Ripclaw to w mojej opinii jedna z najlepszych figurek z serii Prime Beast Hunters. Jedyną wadą tej figurki właściwie jest gumowy plastik użyty na głowie trybu bestii. Poza tym uważam, że jest to naprawdę świetna figurka. Oceniam tą figurkę w skali od 1 do 10 na 9,5. Gorąco ją polecam i to ode mnie na tyle. Trzymajcie się i cześć!